W dużych miastach znajdą Państwo jednako wyglądające bezimienne hotele. A tutaj mamy bed and breakfast, czyli łóżko ze śniadaniem w domu wybudowanym w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym. Naprawdę on się niewiele przez te stulecia zmienił. W dodatku nie ma tu żadnego problemu, żeby sobie coś y, ugotować, jeśli się chce. Można sobie rozstawić stolik i robić, co się żywnie podoba. A mnie podoba się zrobić dla Państwa risi e bisi. Bisi to w dialekcie weneckim zielony groszek. Mam go tutaj w postaci najświeższej z możliwych. Słowo risi oznacza ryż, a to wszystko z kolei znaczy, że zrobię dla Państwa po prostu risotto z zielonym groszkiem. W tym garnku mam bulion drobiowy, a tutaj mam obrane strąki z zielonego groszku. Wyrzucanie ich byłoby wielkim nierozsądkiem, bowiem dodam je teraz do bulionu. Chodzi o to, żeby ten bulion nabrał dodatkowego groszkowego smaku. Oczywiście one nie będą jedzone, ale gotując się tutaj oddadzą swój smak bulionowi. Na patelnię trzeba wlać nieco oliwy, nie za dużo. I teraz dorzucić cebulę. Na niewielkim ogniu niech się ona szkli, a już za chwilę dorzucę do tego posiekaną pancettę. Pancetta to jest rodzaj włoskiego bekonu. Ona, jeśli jest wędzona, a taka powinna być, to nazywa się pancetta affumicata. Drobniutko ją trzeba posiekać. Teraz pancetta wędruje na patelnię. Oliwy dlatego niedużo, bo przecież to jest dość tłuste. Tłuszcz z bekonu się za chwilę dodatkowo wytopi. Pamiętajmy tylko, że to nie może być na zbyt mocnym ogniu. To się nie może przypalić. Pod żadnym pozorem. Nic się nie przypaliło, wszystko jest pod kontrolą. Teraz czas na groszek. On naprawdę jest świeżuteńki. To danie jest sens robić wówczas, gdy mamy właśnie sezon na zielony groszek. Chyba że możemy dostać mrosze, groszek mrożony, ale w strąkach, z groszku, z puszki radzę rizi e bisi nie robić. Więc groszek teraz wrzucam na patelnię i co trzeba dalej zrobić? Na, trzeba wlać tutaj odrobinę tego wywaru. Pamiętają Państwo, bulion, w którym gotowały się fasolowe strąki. Niezbyt wiele i pozwolić się temu gotować około dziesięciu minut, wtedy groszek niechybnie zmięknie.
Teraz czas na ryż. Oczywiście musi to być gatunek ryżu odpowiedni do risotto, koniecznie uprawiany we Włoszech. W Polsce najłatwiej dostać arborio. Ja tutaj mam carnaroli, jeszcze lepszą odmianę risottowego ryżu. Trzeba to na patelnię wsypać. Już prawie cały płyn zniknął. Pamiętajcie Państwo, że ten ryż radykalnie zwiększy swoją objętość. A jeszcze odrobinkę. I teraz co należy czynić? Należy podlewać ten ryż wywarem i czekać, aż on wchłonie cały płyn, spęcznieje i stanie się miękki, acz lekko zębom stawiający opór. Na niewielkim ogniu, jeśli to, co jest na patelni, wyparuje, należy całość podlać i myślę, że nie więcej jak dwadzieścia minut to zajmie. Risotto jest prawie gotowe. Jeszcze trzeba wmieszać tutaj nieco świeżego masła. No słowo nieco jest trochę przesadzone, trochę więcej niż nieco. I zetrzeć trochę e, na przykład Parmigiano Reggiano albo Grana Padano. Na razie odrobinkę, bo znacznie więcej dodaje się na końcu. Wszystko bardzo dokładnie wymieszać, przykryć i odstawić jeszcze na mniej więcej pięć minut. A oto Janine, gospodyni tego miejsca. Hello.
Hi.
Janine jest Belgijką, Szkotką, Holenderką mieszkającą we Włoszech. I'm just explain your roots. It's very complicated.
Yes.
Uh, but the cosmo cosmopolitan kitchen is good. What kitchen do you prefer at home? Spytam się, jaką kuchnię preferuje w domu.
Italian sometimes, English, a little bit, a little bit of everything.
No i włoska, i angielska. Drodzy Państwo, to co zawsze powtarzam, urozmaicenie jest ważne. It looks nice, isn't it?
Mm, looks yummy.
Wygląda bardzo przyjemnie i naprawdę tak zawsze wygląda prawdziwe risi e bisi.
You've worked very hard.
Just garnish. Et voilà. Some extra uh, parmigiano.
Yes, please.
Odrobinkę świeżo startego parmezanu jeszcze na wierzch. And please tell me what they are thinking about my work. Tak to wygląda. Let's try, please. Okay?
Mm.
Drodzy Państwo, bo to się właśnie tak robi. Wenecja należała kiedyś do Cesarstwa Habsburgów, w związku z tym risi e bisi spotkać można zarówno w Czechach, jak i na Węgrzech, jak i w Austrii, ale najczęściej są to smutne erzace. Ryż z torebki i mrożony groszek. Natomiast prawdziwe risi e bisi przed chwilą mieli Państwo krok po kroku pokazane.
Zmierzch powoli zapada nad Toweną, tutti są pijane, za chwilę będą śpiewać strzelcy alpejscy, a ja mówię Państwu buonanotte. Arrivederci.